Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jakie tendencje wystąpią właśnie w tym czasie, czego możecie się spodziewać i jakie tutaj informacje otrzymacie. Tego dowiecie się za chwilę. Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że działacie na moim kanale, że lajkujecie, dajecie łapeczki w górę, no i że tu ogólnie subskrybowaliście kanał. Jest mi jak zwykle niezmiernie miło. A jakie karty dla Was? Już patrzymy. Single, magik, osoby zajęte, wisielec, osoby szukające pieniędzy, pracy, drzewo życia, sześć pucharów dla osób, które mają pracę, finanse, dziewięć denarów, atmosfera tygodnia, e, tu kapłan, no i oczywiście królowa denarów na zdrowie, a więc układ byłby idealny, gdyby nie jedna pewna tendencja spadkowa występująca u osób zajętych. Widocznie będą mieli tutaj troszeczkę kryzysowe aspekty, ale do tego dojdziemy. Zaczynamy od singli, którzy powinni się cieszyć, bo mają magika. I magik dla nich jest kartą kombinowania, fajnej ekspresji, komunikatywności, wszechstronności, którą powinniśmy wykorzystać, by kogoś na przykład oczarować, pokazać się, zadziałać. To nie jest karta jednego, jednej strony, jakby jednego pola manewru, tylko właśnie tutaj łączenia różnych przeciwieństw, kontaktów, sposobów, no i ogólnie tej elokwencji, którą macie w sobie, a którą trzeba odpowiednio użyć. Możemy też oczywiście zbliżyć się do jakiejś osoby poprzez jakieś inne postaci i uaktywniając je tutaj możemy osiągnąć cele, a więc magikujmy, działajmy, no, czarujmy. Natomiast właśnie tutaj osoby zajęte mają spadek, mają wisielca. No jest to karta kryzysowa, bo to jest takie jakby odwrócenie się, tak? Jakby zwrócenie ku tej stronie, gdzie jest zawieszenie, gdzie coś po prostu się spowolni, gdzie pewne układy się zmienią, przetransformują. Zamierzaliśmy coś zrobić, a tu zupełnie coś innego wystąpi, a więc wisielec każe nam też stanąć na głowie, skoro świat stanął na głowie, byśmy mogli właśnie inaczej spojrzeć na pewne kwestie. No wisielec to zawieszenie układów, zawieszenie relacji, jakieś poświęcenie i przeczekanie pewnych ważnych decyzji ja bym nie podejmowała w tym tygodniu, bo one po prostu nie przyspieszą, tak? Jeśli nawet my na siłę coś zrobimy, to pewne rzeczy nie ruszą od tak, one muszą naturalnie iść do przodu. My nie jesteśmy w stanie pewnych kwestii poruszyć tutaj mocno.
Natomiast drzewo życia dla osób szukających pieniędzy pracy to karta specyficzna, mówiąca wszystko, co dzieje, dzieje się dobrze, zgodnie z planem duszy. Czyli ci wszyscy, którzy mają oczywiście dobre aspekty, powinni iść za ciosem, korzystać z okazji, e, korzystać z zaproszeń na, na, na przykład na spotkania tutaj, jeśli chodzi o pracę. Jeżeli mamy świetne pomysły, czujemy, że jest coś dobrego, to właśnie powinniśmy iść w tę stronę, bo założenie firmy w tym momencie będzie świetnym aspektem, ale jeżeli coś idzie po grudzie, coś się nie udaje, to też nie powinniśmy brać tego personalnie do siebie, czy użalać się nad tą energią, że, że taki nasz los, tylko po prostu walczyć o swoje, rozumieć ograniczenia, ale właśnie i tak iść do przodu z w jakimś sensie uśmiechem i wiarą, tak, żebyśmy się nie załamywali tutaj. Natomiast sześć pucharów dla osób, które mają pracę, zwiastuje powrót jakichś spraw, ludzi, obowiązków, relacji z przeszłości, tak? Coś powróci, coś zatoczy krąg, pewne aspekty będą tutaj powrotowe. Generalnie powinniśmy się w pracy czuć ogólnie, jak w rodzinie, coś fajnego nas spotka, może być też jakieś, jakaś uroczystość taka właśnie pracownicza, tak? Jakieś takie ciepłe stosunki i coś właśnie związanego z przeszłością, tak, co, co trzeba będzie załatwić. Być może na przykład czegoś nie zrobiliśmy wcześniej i to trzeba będzie po prostu teraz już poczynić. Natomiast ogólnie relacje z innymi ludźmi w sferze zawodowej powinny być ciepłe, serdeczne. Natomiast finanse, dziewiątka denarów wskazuje na asertywność. W tym tygodniu powinniśmy asertywnie zawalczyć o swoje. Altruizm niestety przy tej karcie nie działa i nie powinien działać, bo jest to karta zdrowego egoizmu, co mnie się opłaca, co dla mnie jest korzystne i co ja mogę zyskać. To karta też takich układów, gdzie właśnie wyrażamy sprzeciw wobec wykorzystywaniu wbrew pozorom. I tutaj pewne sytuacje mogą zależeć od jakiejś zamożnej kobiety, która może mieć pieczę nad jakimiś sprawami finansowymi. Natomiast atmosfera całego tutaj tygodnia to kapłan, karta rady, karta sugestii. Być może trzeba będzie pójść po poradę do prawnika, lekarza, urzędnika, może w jakimś sensie do osoby formalnej, która nam tutaj wskaże jakieś rozwiązania. Jest to też karta cierpliwości, pokory i wiary, którą powinniśmy się kierować w danym momencie. A więc generalnie czeka nas spokój, ale właśnie jakaś rada będzie nam też przy okazji potrzebna.
No i królowa denarów. W aspekcie zdrowia zwiastuje nam jakieś wydatki. Tutaj być może trzeba będzie za, za, jakby załatwić lekarza badania, które będą wymagały finansów, ale będzie to też opłacalne, bo królowa denarów nigdy nie robi czegoś, co jej się osobiście nie opłaca, bo to jest takie włożenie, no właśnie, w badanie lekarza, wizytę, ćwiczenia, które przynoszą efekty, a więc to nie jest wyrzucenie pieniędzy w błoto, to, to jest czysta kalkulacja, to też inwestowanie po prostu w siebie i w swoją przyszłość. Tutaj spotkamy pragmatyczną, poukładaną, logicznie myślącą kobietę, która może nam pomóc i mm, która nam da jakieś też właśnie dobre rady. Jest to czas zadbania o sprawy gastryczne, przemiany materii, rekonwalescencji siły, dochodzenia do siebie, odrzucania tego, co toksyczne, trujące w jakimś sensie, może chodzić o nałogi. No i tutaj zwróćmy uwagę też na dłonie, delikatność dłoni się pokazuje. Bardzo dobra karta, jeśli chodzi o dzieciątko, staranie się o to dzieciątko, ale może to właśnie też jakby wnosić tutaj ten wkład finansowy do sprawy i generalnie karta stabilizacji, odnowy siły, a więc będzie to dobry czas. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Eee, już patrzymy. Drogie lwy, już patrzymy, jak to będzie wyglądało w tym tygodniu. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że działacie, fajnie lajkujecie. Eee, no i tutaj subskrybowaliście kanał, jest mi niezmiernie miło. A jakie aspekty? Już patrzymy. Single, giermek mieczy, nerwowo, osoby zajęte, także nerwowo, dziewięć mieczy, siedem denarów w aspekcie szukania pieniędzy pracy, as buław dla osób mających pracę, trzy miecze oczywiście na finanse, sprawiedliwość, atmosfera całego tygodnia i osiem mieczy w aspekcie zdrowia, a więc taki układ bym powiedziała, no mieszany, nerwowy, napięty, można powiedzieć ograniczony w jakimś aspekcie, natomiast widocznie taki będzie to czas, będzie wymagał od Was logicznego i chłodnego analizowania pewnych spraw. Właśnie o tym mówi pierwsza karta, bo wbrew pozorom jest to bardzo burzliwa karta, nerwowa, niepewna. Giermek mieczy no, nie będzie pomagać, tak? To jest karta nieufności, niestety. Albo to my nie będziemy ufać przyszłym partnerom, tak, jeśli jesteśmy singlami, albo to po prostu przez kogoś coś będzie się tu działo nie tak, jak trzeba, albo będziemy trafiać na burzliwe osoby, które no, nie będą wzbudzać w nas poczucia zaufania. Jest to karta oszustwa, chaosu, trudności komunikacyjnych, lęków. No i generalnie tutaj właśnie tego aspektu no, braku wiary w drugiego człowieka, Zamiast wykorzystania intelektu do, do na przykład rozwikłania swoich trudności, to my będziemy w głowie projektować jakieś rzeczy, które na przykład będą przejaskrawione. I to samo będzie też niestety u osób, które mają kogoś, dlatego że dziewiątka mieczy jest jeszcze bardziej spotęgowaną kartą lęku, myśli, okrucieństw, które sobie sami zadajemy, bo myślimy o czymś, czego no, w większości nie ma, bo to jest przejaskrawienie totalne. Tu kobiety mogą jakby bardzo mocno bać się czegoś, tak? E, lub przez kobietę będą jakieś strachy, tak? E, natomiast generalnie jest to karta ostrej oceny, surowości, niedostępności, e, no i takiego właśnie myślenia o czymś e, intensywnie, co w tym momencie może nie mieć tak dużego znaczenia. E, no, ta karta taka izolacyjna, bo będziemy się przez to odsuwać od siebie, e, lub na przykład powiemy coś, co przetnie relacje w danym momencie, po prostu sprawi ból, tak? Lub my otrzymamy jakąś wiadomość, która tutaj może być takim trochę bólem dla nas i możemy ją przeżywać, choć ona wcale nie musi być jakoś tutaj też jakaś zła, bo, bo tak jak mówię, to jest przejaskrawienie, to jest karta lęków, więc, więc tutaj tylko intelektem możemy je pokonać, racjonalnym myśleniem i musimy ciągle sobie tłumaczyć pewne kwestie, żeby nie wpaść czy popaść w taką paranoję. Natomiast siódemeczka denarów dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, jest też kartą tutaj spowalniającą, raczej mówiącą, że to, co zasiejesz, to zbierzesz, czyli musisz wysyłać te C V, chodzić konkretnie na spotkania, no robić skrupulatnie pewne rzeczy, też nie na siłę, bo to nie jest karta, że my tutaj demonstrujemy na siłę pewne rzeczy. Musimy się zmierzyć, czy będziemy musieli zmierzyć się z pewnego rodzaju surowością, wyniosłością, sceptyzmem. No, taki chłodny trochę czas, ale jeśli będziemy cierpliwi, to coś dobrego się przydarzy, tylko nie od razu. Jeżeli teraz myślimy, że będziemy mieć szybko pracę, no to nie, ale może być tak, że będziemy chodzić na te różne spotkania i z którychś z tych spotkań urodzi się coś dobrego, ale dowiemy się o tym po czasie, czyli później, nie od razu. Natomiast as buław, tutaj dla osób mających pracę to oczywiście karta nowości, nowych pomysłów, nowych idei, nowych układów, nowych obowiązków, nowych energii w ogóle, które będą panować i dojdzie do jakiejś zmiany planów. Nie jest to karta gwałtowna, ale mówię o jakiejś zmianie, gdzie pewne rzeczy po prostu dynamicznie się tutaj przetransformują. No może też nawet być nowe źródło dochodu, takie nagle występujące, spontanicznie właśnie.
Finanse. Trzy miecze. E, tu uważajmy na inwestycje mimo wszystko. Coś nas rozczaruje, jeżeli na przykład czekamy teraz na jakąś odpowiedź, e, czy, czy na jakiś, czy na jakiś przypływ pieniędzy, no to on może nie nastąpić teraz od razu, tak? E, jest to też problem przez jakąś kobietę, czyli jakieś negatywne układy związane z kimś tutaj z otoczenia. E, I generalnie jakby te finanse będą takie bolesne dla nas, tak? Bo trójka mieczy to jest takie bolesne zdarzenie, bolesne doświadczenie, gdzie no nie doświadczamy tego, tego, tej radości, na przykład jak jest w trójce pucharów, że, że czy, na przykład się, się cieszymy, to trójka mieczy jest tutaj takim smutkiem, no, możemy też doświadczyć jakiegoś bólu, bo coś tam w tych finansach nam nie będzie odpowiadało, ale to też musimy sobie racjonalnie przetłumaczyć, że to jest czasowe na przykład. Atmosfera całego tygodnia. Sprawiedliwość mówi nam oczywiście o aspekcie formalnościowym. Mogą nas spotkać urzędy, prawo, e, możemy iść do lekarza, czy będziemy musieli iść do lekarza, prawnika, e, notariusza, no to sprawy formalne, tak? Cokolwiek będzie się działo, będziemy musieli, musieli dokonywać racjonalnych wyborów. No i w tym tygodniu powinniśmy być uczciwi wobec siebie samych i oraz innych, ale przede wszystkim wobec siebie. No i ósemeczka mieczy wskazuje nam na zdrowie. Karta blokad, uwięzienia się w jakiejś sytuacji, karta zaślepienia w jakiejś kwestii, otrzymania jakichś wiadomości, które nas mogą spętać właśnie w danym momencie, jakby uwiązać. Uważajmy, bo jest to czasem karta operacyjna, zabiegowa, tak, może oznaczać zastrzyki, kroplówki, uwięzienie jakieś w danej sytuacji, zblokowanie, czasem szpital. Uważajmy na kwestie związane z oczami, ostrymi narzędziami, układem nerwowym. I jest to karta, która wskazuje na problemy. Jeżeli na przykład chcemy się starać o dzieciątko, to na przykład ona może nas blokować tutaj niestety w tej materii. Układ jest specyficzny, ale do przejścia myślę, że dacie radę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia. I przechodzimy dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Już patrzymy, co u Was, drogie panny. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję jak zwykle za przepiękne komentarze, za wspaniałą energię i za to, że działacie. A jakie karty? Już patrzymy. Jak tam single? Dziewiąteczka denarów, osoby zajęte kapłan, osoby szukające pieniędzy pracy diabeł, osoby mające pracę as pucharowy, finanse królowa denarów, atmosfera całego tygodnia to koło fortuny i dziesięć mieczy na zdrowie, a więc bardzo uważajmy na zdrówko, bowiem będzie najbardziej newralgicznym punktem. E, dziewiątka denarów nam zaczyna, a więc single będą tutaj w karcie wybrzydzania, bym powiedziała.
Jest to karta dobra, bo jest to karta asertywności, a więc dbania o swoje interesy, szczególnie skierowana teoretycznie do kobiet, bo jest to kobieca karta, ale w ogóle też mówiąca, że powinniśmy tutaj, czy powinnyśmy działać asertywnie, dbać o swoje interesy, pilnować to, co jest korzystne dla nas. E, możemy też spotykać wyrachowane i bogate, ale też i bardzo takie rzetelne osoby, pragmatyczne, które mogą również podchodzić do nas na zasadzie właśnie komfortu, czyli czy mi się podobasz pod tym, pod tym względem, pod innym, czy wszystko mi pasuje, tak? No jest to karta komfortu, o który warto zadbać, bo on potem zaprocentuje, więc to też jest dobry aspekt. Natomiast kapłan dla osób, które mają tutaj kogoś, jest fajną kartą, szczególnie, że na przykład my chcemy ślubu, chcemy, chcemy tutaj zaręczyn, zawiązania relacji, to jakby w tych formalnościowych aspektach jest to bardzo dobra karta. W tym tygodniu w ogóle generalnie nawiążemy ciekawą duchową więź z ukochaną osobą, choć karta też może sugerować, żebyśmy w aspekcie uczuć na przykład poprosili o jakąś radę, bo być może z czymś sobie nie radzimy, czy czegoś nie widzimy, a ktoś nam oświetli drogę i pokaże błędy, czy pokaże, co jest najlepszym aspektem dla nas, co możemy wykorzystać. Tak więc działajmy. Natomiast diabeł. Diabeł dla osób szukających pieniędzy pracy jest oczywiście kartą fajną, bo jest to karta materializmu, popędliwości, takiego pędu do sławy, do pieniędzy, do zwycięstwa. Jest to z jednej strony dobra karta, bo przynajmniej chcemy coś robić, tak? Ale możemy się kierować nie właściwymi tutaj pobudkami. Diabeł to też pożądliwość, to materializm, to szukanie łatwych, szybkich pieniędzy i na to musimy uważać, byśmy się nie dali tutaj spętać, oszukać, byśmy nie szli w stronę łatwych rozwiązań, obietnic, bo to jest też karta oszustwa. Ktoś może nas oszukać lub my sami siebie będziemy oszukiwać, na co trzeba też mocno zwrócić uwagę. Natomiast osoby, które mają tutaj pracę, to mają asa pucharów, idzie coś nowego, nowa dobra energia, odnalezienie czegoś, co było poszukiwane przez nas. Może chodzić o ten potencjał w ramach pracy wykonywanej lub potencjał, który jest w ogóle związany z poza pracą, jakaś nowa energia, nowe układy, nowe możliwości, nowe propozycje, nowe obowiązki, coś, co przyniesie nam multum dużo radości i się w tym zakochamy. Będzie nieść to wiele pozytywnych emocji.
Natomiast finanse, Królowa Denarów, pragmatyczna, kolejna karta w układzie. Karta mówiąca, że powinniśmy bardzo dbać o swoje interesy, być właśnie niczym Królowa Denarów, co mi pasuje, co mi nie pasuje, czy mi, co mi się opłaca, co mi się nie opłaca. Tutaj też możemy wejść w dobre układy właśnie z osobą, która zna się na interesach, z tak zwaną kobietą interesów, ale generalnie mówi ta karta, że będziemy dobrze prosperować finansami, bo będziemy myśleli o pozytywach i negatywach i o opłacalności. Ta właśnie opłacalność przyniesie nam oszczędności na przykład, bo pragmatyczne myślenie jest praktycznym myśleniem. Natomiast koło fortuny jako atmosfera całego tygodnia to karta mówiąca, że będzie się działo, tak? Raz lepiej, raz gorzej, raz lepiej, raz gorzej i będziemy tak narażeni troszkę na kapryśność losu. Jeżeli będą dobre aspekty, chwytamy je, korzystamy, ale jeżeli będziemy widzieć, że idzie tendencja spadkowa, to nie ryzykujmy. E, poczekajmy na obrót ponowny koła fortuny, wtedy będzie lepiej. No i dziesiątka mieczy na zdrowie to jest ta tendencyjnie najsłabsza karta, najtrudniejsza. Mówi o gwałtownej zmianie stanu zdrowia. Może być to karta kolizji, wypadku, zmiany też naszego nastroju, spadku emocjonalnego, czasem depresyjności. Musimy uważać na bóle kręgosłupa, pleców, karku, głowy. Generalnie tak, te miecze w plecy wbite mogą oznaczać też problemy neurologiczne, jakieś złamania. No i jest to karta zwiastująca operacje, nieprzyjemne zdarzenia, zabiegi, kroplówki, zastrzyki, coś, co nie kojarzy nam się z, tutaj, no niestety, z dobrym aspektem, tak, no leczniczym, ale z drugiej strony bolesnym. Coś nas na tym poziomie troszkę załamie, ale potem wszystko wróci do normy. Tak, pamiętajmy, że ten cios, który teraz się pokazuje, on w przyszłości jakby nie będzie miał takiego znaczenia, bo pewne rzeczy się zmienią, przetransformują, oczyszczą, tak więc tego bym się trzymała. Układ jest ciekawy, mam nadzieję, że się podobał, jakby co piszcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!